Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się w Pepco na przeglądzie. Zobaczcie, ile tutaj jest pudeł, kartonów. Jestem zadowolona, bo będę miała Wam co pokazywać, ale na razie jedziemy z tym, co jest na półkach i pokażę Wam trochę przecen, nowości. No to lecimy. Mamy tu taką lampę, która kosztowała 45 zł, a jest teraz za 30 zł. Taka sama tylko żarówka. Tu jest skarbonka za 12 zł z 15 i za chwilę Wam pokażę, jaką fajną skarbonkę kto... No dobra, nie będę Wam mówić, żebyście poczekali <laughs> i zobaczycie. Dosłownie za chwilę. Tu jest, myślałam, że też przecena, ale nie. 12 zł kosztuje takie pudełeczko. Idziemy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Idziemy, idziemy, idziemy. Poczekajcie, bo muszę tak sobie zerknąć na to, co jest. Są tutaj lampiony i jak widzicie w środku też jest mały. Ten kosztuje 50 zł i jest naprawdę dosyć, dosyć duży. Zobaczcie, ten malutki jest taki naprawdę maniuni w środku. Ale myślę, że bardzo fajny. No i zobaczcie, co tutaj jest. Pamiętacie, że jest szał na minionki. Kto tam ma szał na minionki, dajcie znać. 17 zł kosztuje skarbonka, słuchajcie. Myślałam, że to tylko taka figurka, ale to jest skarbonka. Dużo kasy w nią nie wejdzie, ale wiecie, ale fajnie wygląda. Kto oglądał minionki? Ciekawa jestem. <laughs> Ciekawa jestem, kto oglądał minionki. No i wczoraj powiedziałam, że to jest renifer, a to nie jest renifer, więc zwracam no, honor. <laughs> Niech będzie. Tu idziemy dalej i dalej mamy taką szkatułkę z takim, jak widzicie, z taką perłą. Tylko zerkajcie do środka, bo zobaczcie, tutaj akurat jest pobite lustereczko, ale jest naprawdę bardzo fajna i kosztuje 30 zł. Nie jest duża, ale taka, wiecie, podręczna. Myślę, że do postawienia gdzieś sobie na toaletce, czy gdzieś w jakimś takim miejscu, gdzie trzymacie wszystkie te swoje rzeczy. No takie, wiecie, podręczne rzeczy, jakieś kolczyki, które nosicie często, jakieś bransoletki, pierścionki i tak dalej. Pokażę Wam tą kosmetyczkę, to nie jest kosmetyczka. <laughs> To pudełko do biżuterii, tylko wiecie co? Czekajcie, muszę tu wspomóc się córką, ale coś się nie otwiera. No, czego to się nie otwiera? Czekajcie, wezmę drugie. Najpierw pokażę Wam cenę, żebyście tu się zaraz nie zdenerwowali. 50 zł kosztuje. I ja już wiem chyba, dlaczego to się nie otwierało, bo tam była jeszcze folia, więc otworzymy to, które już było otwierane. Poczekajcie sekundkę, <laughs> zrobimy to, żeby tutaj nie przedłużać. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca, jest też lusterko i jest jeszcze dodatkowo szufladka tutaj na dole, więc myślę, że też fajnie. I tak wygląda, jakby było na kluczyk, ale gdzie ten kluczyk? Nie wiem. Może gdzieś tam mają <laughs> przy kasach, żeby po prostu to gdzieś nie poginęło, wiecie, o co chodzi. Tu mamy wazon i do tego wazonu są też, słuchajcie, też fajne osłonki. Więc jeżeli by ktoś szukał, to można sobie zrobić komplecik. Idziemy, idziemy dalej.
Zerkam tutaj na te półeczki. Jest naprawdę mega, mega dużo rzeczy w kolorze złotym. Jak chciałam, żeby było złoto, to teraz zaczęło wjeżdżać. Pokażę Wam jeszcze kubeczki dzisiaj, ale na razie tutaj jeszcze zerknę. Jak tam się czujecie, czy jesteście zdrowi? Bo słuchajcie, nie wiem, czy słychać, ale nos mam zatkany, gardło mnie drapie od kilku dni i mam takie pokasływanie, że nie wspomnę o tym, słuchajcie, że przynajmniej raz dziennie zrobi mi się tak słabo, albo wysokie mam ciśnienie, albo niskie i tak się kiepsko czuję. 20 zł kosztują takie piękne kuferki. Macie tu w butelkowej zieleni i tutaj jeszcze w takim bordo. Tutaj trochę przekłamany kolor, na żywo ładniejszy. Jakby ktoś chciał zobaczyć sobie, to zobaczcie na żywo. No i tak właśnie się źle czuję. Ciekawa jestem, jak wy się czujecie, bo dużo osób ma właśnie takie zawroty głowy i ja też tak mam, nie wiem, już się zastanawiałam, czy nie iść do lekarza. No ale mówią, że to może przez te właśnie, że jest raz na plusie, raz na minusie, wiecie, takie spadki tego ciśnienia. O, przepraszam, no właśnie. <laughs> Nawet Wam tutaj nagrywam, to już mi tu ciągam nosem, ale przeglądzik macie. Tu mamy ramkę, prześliczną taką naturalną ramkę, 30 na 40 cm za 15 zł. Zobaczcie, tu macie wieszaki. Powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo fajna. Świetnie one się prezentują, takie drewniane ramy na ścianach. I tu macie jeszcze takie, możecie sobie przypiąć klamerkami. 3 zdjęcia. No i ona jest za słuchajcie, 15 zł, więc myślę, że super cena. No i tu macie jeszcze, zobaczcie, w kolorze białym. Piękne są, naprawdę bardzo ładne. I reszta tutaj chyba już była pokazywana. Tak, tutaj już resztę pokazywałam, więc lecimy na następną półkę. Widzę, że jakieś nowe takie sztuczne kwiaty wystają, więc Wam pokażę, bo czasami też są potrzebne do jakiejś kompozycji. No niektórzy sobie takie wstawiają, to zależy już kto co lubi. No i tu jest taka gałązka. Zobaczcie, jest naprawdę bardzo dużo tych gałązek, można to porozdzielać i zrobić jakiś fajny stroik i kosztuje tylko 20 zł. Myślę, że to jest świetna cena, bo czasami te gałązki pojedyncze, tak jak tu macie, poczekajcie, pojedynczego kwiata, zaraz zerkniemy. I kosztuje 15, nie? A czasami potrafi taka jedna gałązka kosztować 15 czy 17 zł, więc za dwie dychy to myślę, że super. No i słoneczniki, zobaczcie, jakie piękne, za 8 zł. Ja lubię u siebie wysiewać słoneczniki i później zbieram je do wazonu. Nie stoją długo, bo jak ci, co mają ogród i trochę się znają na tym, to wiedzą, że te słoneczniki zaraz opadają, ale są po prostu przepiękne. Są po prostu przepiękne i robią naprawdę robotę w wazonie.
Okej, mamy tutaj dużo też osłonek, ale jeżeli kogoś interesują osłonki, to właśnie pokazywałam je też ostatnio, wczoraj czy przedwczoraj. Dajcie znać, czy chcecie vloga, bo niektórzy właśnie tam pisali. Dajcie mi znać, czy chcecie vloga, to Wam zrobię vloga. Może nie będę <laughs> jakoś mega, wiecie, fajnie wyglądać, bo jestem naprawdę przeziębiona, ale może coś nagram, więc jeżeli macie ochotę, to piszcie w komentarzu, to jutro jak się wyrobię, to coś Wam tam nagram, co robię, <laughs> co gotuję, może jutro będziemy... A dobra, nie zdradzam, będziecie chcieli, to napiszecie. To zobaczycie, co tam z Mają będziemy jutro pichcić i co będziemy w ogóle robić. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej i kubeczków jest bardzo, bardzo dużo, chociaż ja już widzę, że naprawdę dosyć sporo ubyło. I tu Wam te pokażę, bo widziałam ostatnio, jak robiłam film, że nie pokazałam Wam. 6 zł kosztuje ten, poczekajcie, 6 zł? Tak, 6 zł. No i tego Wam nie pokazałam, zobaczcie, dog mama, czyli psia mama, słuchajcie, 10 zł kosztuje. No i ten właśnie Wam kotkowy pokazałam, że tu kocia mama, a ten na dole wisiał i później zerknęłam, że właśnie Wam nie pokazałam, więc pokazuję Wam, można sobie takie kupić, jak ktoś lubi pieski, kotki, czy pieski, czy kotki, bo tu akurat dla piesków i dla kotków są. No i jest bardzo dużo tych kubeczków, te wszystkie kubeczki są już u mnie, słuchajcie, na kanale, więc jeżeli chcecie, to też Was odsyłam do wcześniejszych filmów. Idziemy tutaj, zobaczymy, ale poczekajcie, czy ja Wam pokazywałam ten kubek? Te pokazywałam na pewno w paseczki, a tu jeszcze wjechały takie z takimi zawijasami i one kosztują 6 zł, tak, 6 zł. Więc myślę, że też cena fajna. Ja poczekam, jeszcze poczekam. Może akurat wjedzie coś jeszcze innego, bo muszę sobie coś dokupić, bo pochowałam te świąteczne kubeczki już. Pochowałam świąteczne kubeczki już do pudeł, chociaż niektóre były w zmywarce i oczywiście zapomniałam ich schować. Muszę znowu gdzieś tam je, wiecie, wcisnąć do szafki, żeby ich nie używać w ciągu roku. No i będę musiała sobie coś dokupić. 15 zł kosztują łyżki, ale słuchajcie, czy to są te łyżki, co były zawsze? Bo one jakieś takie naprawdę ogromne się wydają. Zobaczcie, nawet tutaj na filmie wydają się takie wielkie, więc nie wiem, czy one były, czy nie były. Też powiem Wam, że nie potrafię tutaj tak powiedzieć, bo no niestety, ale <laughs> dużo rzeczy Wam pokazuję i nie jestem w stanie zapamiętać. No i tutaj, jak widzicie, półeczka, możecie wszystko znaleźć w jednym miejscu. Teraz tak to wszystko będzie ustawiane w Pepco. Na przykład macie noże, to będziecie mieli deski, macie deski, to tu gdzieś tutaj będą jakieś łyżki do gotowania. No i pokażę Wam te deski. 9 zł kosztują 3. Są mega cienkie, no i się zastanawiam, jak się na nich pracuje, bo ja uwielbiam pracować na deskach drewnianych, a na tych powiem Wam, że nie mam pojęcia. I właśnie tutaj z Mają mamy rozkminę, że nie wiem, czy byśmy umiały pracować na takich właśnie deskach cieniutkich, ale nie mam pojęcia. No czasami się nie wygnie i te warzywa na przykład do zupy jakieś czy coś. No nie wiem, dajcie znać, jak używacie, to dajcie mi znać. A tu są trochę grubsze, tamte były naprawdę takie bardzo cienkie, tu są grube i tu są sztywne takie, że jakbyście, wiecie, jak chcieli kogoś machnąć niechcący nią, <laughs> to wam się nawet uda. Nawet uda i nawet może zaboleć, więc tak, to oczywiście żarcik, żeby nikt nie wziął sobie na poważnie moich żartów. Ja czasami mam takie, czasami często <laughs> mam takie żarty. 6 zł kosztują rękawice i tu jest taka kolorowa, proszę bardzo, i tu jest jeszcze czerwono-biała, jakby ktoś poszukiwał. No i tu przejedziemy jeszcze na takim dziale kuchennym. Piszcie mi oczywiście też w komentarzu, co byście chcieli, żebym Wam nagrała. Wiem, że ubrania, więc już jestem w trakcie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Trzymajcie się, cześć.